No hej, witajcie w ostatniej części podróży dyliżansem z Poznania do Berlina. Zapraszamy na film. Dawny Trzciel to prawdziwy tygiel narodowości i wyznań. W czasie wojny trzydziestoletniej uciekinierzy protestanccy ze Śląska znaleźli schronienie w rejonie Trzciela. Tolerancyjny hrabia Bnin pozwolił im osiedlić się po zachodniej stronie Obry, naprzeciw trzcielskiej starówki. W mieście osiedliła się też duża społeczność żydowska. Na mocy traktatu wersalskiego poprowadzona została tutaj w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku granica polsko-niemiecka, która przecięła Trzciel, pozostawiając centrum miasta po stronie Niemiec, a stację kolejową na linii Zbąszyń-Międzychód po stronie Polski. Jeden z budynków został atrakcją turystyczną, leżąc w połowie po jednej i w połowie po drugiej stronie granicy.
Don't judge me.
Don't judge me. Don't judge me.
Międzyrzecką pocztę wybudowano na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku w charakterystycznym dla tamtego okresu stylu neogotyckim.
Don't judge me. Don't judge me.
To były czasy burzliwego rozwoju miasta. Niedaleko poczty powstał między innymi nowy budynek starostwa i kasy powiatowej.
Don't judge me, just hold me in your arms.
Oba gmachy znajdowały się przy tej samej ulicy, która wtedy nazywała się Kirchstrasse, czyli Kościelna.
In your heart. Don't judge me, take care of
Nazwę zawdzięczała najstarszej świątyni w Międzyrzeczu, kościołowi pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela z piętnastego wieku.
Don't judge me, take care of me.
Na tyłach poczhalterii mieściły się wozownie i stajnie.
Don't judge me. Don't judge me, take care of me. Hold me in your heart.
Ściany poczty wyłożono charakterystyczną klinkierową cegłą, zaś jej główne wejście ozdobił portal. Obecnie ma nieco inny kształt niż ponad sto lat temu.
Is this just a dream? Okay.
Pod koniec stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Niemcy przed wycofaniem się z miasta podpalili znajdującą się w tym budynku centralę telefoniczną.
I just hope that someday someone would love me.
I wanted you to stay with me, to stay with me, to save me.
Talk to me, talk to me, talk to me.
Potem wprawdzie pocztę odbudowano, ale już bez charakterystycznej wieżyczki.
You make me feel. Stay with me now. Take me there.
Do czasów obecnych mieści się tu główny urząd pocztowy Poczty Polskiej w Międzyrzeczu.
To stay with me, to save me.
Talk to me, talk to me, talk to me, talk to me, talk to me.
Hotelu i gospody na miejscu nie było, gdyż dla podróżnych dostępne były one na terenie miasta. Jak na przykład ten hotel dworcowy. Dzisiaj w budynku dawnego Bahnhofs hotelu mieści się Powiatowy Urząd Pracy.
I wanted you. Love me.
To stay with me, to stay with me, to save me. I wanted you. I can't find your love nowhere anymore. Mm-hmm.
Jadąc do ostatniej już poczhalterii w Skwierzynie, zatrzymujemy się przed gniącym w ciszy zabytkowym cmentarzem żydowskim, czyli Kirkutem. Żydzi, zanim nie wypędził ich Hitler, żyli tu od sześciuset lat. Do Skwierzyny przybyli na początku czternastego wieku z Niemiec, uciekając przed prześladowaniami. Kolejna grupa napłynęła po tysiąc pięćset dziesiątym roku, kiedy wypędzono ich z Brandenburgii. Dla narodu kupców Skwierzyna, leżąca na skrzyżowaniu traktów handlowych z Poznania do Berlina i z Wrocławia do Szczecina, była atrakcyjnym miejscem. Żydzi mieszkali w południowo-zachodniej części Skwierzyny w odrębnej dzielnicy, a ich gmina była najliczniejsza w całej zachodniej Wielkopolsce.
W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku liczyła siedemset dwadzieścia osób. To była jedna trzecia całego miasta. W dziewiętnastym wieku gmina posiadała synagogę, rytualną rzeźnię, szkołę, szpital i sierociniec. Pozostał po nich tylko cmentarz na wzgórzu do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zwany Judenberg, czyli Żydowska Góra. Po wojnie macewy poprzewracano, cenne grobowce rozkradziono, nawet z użyciem ciężkiego sprzętu. Kirkut zajmuje ponad dwa hektary. Rosną tu dęby i lipy. Wszystkich macew, najczęściej z piaskowca, jest dwieście czterdzieści siedem. Najstarsza pochodzi z tysiąc siedemset trzydziestego szóstego roku. Zazwyczaj z jednej strony kamienia wyryte jest zgodnie z pruskimi przepisami zwięzłe epitafium po niemiecku, z drugiej zaś obszerny tekst po hebrajsku. Zamknięta księga zdobi grób jednego z najwybitniejszych przedstawicieli skwierzyńskiej gminy żydowskiej w dziewiętnastym wieku, Dawida Majera. Był on rektorem żydowskiej szkoły elementarnej i wielkim zwolennikiem oświecenia żydowskiego.
Postulował wprowadzenie nowego modelu edukacji. Jak podkreślają źródła pisane mu współcześnie, był przeciwnikiem bicia w szkole dzieci, co jak na ówczesne czasy było całkowitym novum. Mayer uczył hebrajskiego, niemieckiego, francuskiego, włoskiego, łaciny, a także muzyki. Budynek poczty w Skwierzynie został wzniesiony w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku za czasów burmistrza Hugo Millera w stylu neogotyckim charakterystycznym dla obiektów użyteczności publicznej. Dobrze zaprojektowany budynek pocztalterii z czerwonej cegły wraz z detalami neogotyckimi jest i dzisiaj jedną z najciekawszych budowli tego miasta. Z tego to oto miejsca ruszał dyliżans z podróżnymi prosto do Berlina.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w budynku wybuchł pożar, po którym poczta wróciła na swoje miejsce po remoncie dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. I to by było na tyle. Mamy nadzieję, że się podobało i zobaczymy się w kolejny poniedziałek. Trzymajcie się, cześć!